Zapraszamy do wysłuchania podcastu Wspólnoty Anonimowych Jedzenioholików. Jesteśmy wspólnotą osób, które poprzez dzielenie się doświadczeniem, siłą i nadzieją zdrowieją z kompulsywnego objadania się. Więcej informacji o nas znajdziesz na stronie www.anonimowijedzenioholicy.org. To historia zdrowienia jednego z nas.
Mam na imię Aga i jestem kompulsywnym żarłokiem, tak jak przedstawiałam się, jak tylko przyszłam do wspólnoty. Do wspólnoty trafiłam w tłusty czwartek. To był 7 lutego 2013 roku. No nie powiem, jak bardzo byłam objedzona. Z tego mityngu niewiele pamiętam. Ten dzień, prawda, to święto jedzenioholika, to słowo święto w cudzysłowie. Poznałam przez internet jedną z osób przychodzących na mityngi, która po prostu mnie tu jakby przyprowadziła. Na mityngu nie spodobało mi się zupełnie. Siedzieli jacyś dziwni ludzie, nieco smutni. Mówili o Bogu, ja ateista. Gdzie ja trafiłam? No ale patrzę, coś mówią o jakichś książkach. No to niewiele myśląc, zadzwoniłam do kolportera, którego znalazłam na stronie, sklepu jeszcze wtedy nie było. No i z tym kolporterem, bo szkoda płacić za przesyłkę, jak można się spotkać w Warszawie, spotkałam się na mityngu środowym. I tam już zostałam na tym mityngu. Przyszłam mniej objedzona i chyba po prostu słyszałam, co się mówi. I zaczęłam rozumieć, co do mnie mówią, bo w pierwszym mityngu to byłam po prostu mgła mózgowa od nadmiaru cukru. Moje kompulsywne jedzenie to zaczęło się właściwie w podstawówce i ja tak dokładnie to nawet nie pamiętam kiedy. Zaczęłam się objadać, myślę, że to będzie tak około połowa podstawówki. Ja chodziłam w systemie ośmioklasowym, bo to każdy inaczej teraz. W szkole robiłam za pośmiewisko. Jestem osobą, jak to się mówi, neuroróżnorodną i troszkę nie pasowałam do wszystkich ludzi. Więc wyśmiewano mnie, zaczepiano. Ja nie zawsze umiałam się zachować. No i wszystko, co działo się nie tak, było przeze mnie zwyczajnie zajadane. Przemianę materii na szczęście miałam wtedy na tyle dobrą, że nie było tego bardzo po mnie widać, nie odstawałam od przeciętnie od innych dzieci, od przeciętnej.
W szkole nauczyciele mieli raczej klapki na oczach, wszyscy chcieli mieć tylko święty spokój, a nie zajmować się jakimś problematycznym dzieckiem. To naprawdę było dawno i w tej chwili to wygląda zupełnie już inaczej. Te problematyczne dzieci czasem mam wrażenie, że wręcz się rozpieszcza. Później znalazłam ludzi, którzy mnie bardziej akceptowali, ponieważ nie mając zbytnio towarzyskich układów, odbijałam sobie w nauce. No i znalazła się grupa takich kujonów jak ja, które się trzymały razem. No troszkę to było wtedy lepiej z jedzeniem, no bo nie czułam się taka samotna. To było zażeranie głównie samotności w tamtym czasie i nie bardzo rozumiałam, dlaczego jem. Zresztą długo nie rozumiałam, dlaczego jem. W sumie w tym wszystkim najbardziej męczyło mnie kłamanie i udawanie, ponieważ żeby się dostosować do otaczających mnie ludzi, grałam jakąś rolę cały czas. Jak byłam sobą, to się ze mnie śmiano. Jak nie byłam sobą, no to ja się męczyłam z tym straszliwie, bo każda relacja z inną osobą powodowała to, że wkładałam w to wysiłek. To nie szło tak sobie intuicyjnie, tylko trzeba było pilnować się. Każdego swojego zdania, każdej wypowiedzi, żeby nie śmiać się tam, kiedy nie trzeba, nie płakać wtedy, kiedy wszyscy się śmieją. I jeszcze rozumieć dowcipy i nie być dosłownym nadmiernie. No i rodzice z kolei, widząc, że coś się nie za bardzo ze mną dzieje, no to stosowali metodę zakazów wszystkiego, co się tylko da. No to ja zaczęłam stosować metodę kłamstw i manipulacji. W tych kłamstwach się gubiłam. To się sypało. I budziło we mnie lęki. No i mamy już znowu tą samą spiralę, czyli kłamstwo, wysypanie, manipulacje, lęk, że się wyda, albo że coś pogubię, jedzenie. Jak już byłam trochę starsza, zaczęło mi zależeć na wyglądzie, więc zaczęło się na zmianę głodzenie. Ja przez okrągłych 20, może nawet więcej niż 20 lat naprzemiennie głodziłam się i jadłam. Tak w cyklu mniej więcej półrocznym. Na wiosnę albo od nowego roku zaczynałam głodówkę, jedząc wtedy jak osoba chora na anoreksję, a potem jak już tak schudłam, przyszło lato, ładnie wyglądałam, no i się zaczynało w drugą stronę. I tak to było w koło Macieju, w koło Macieju.
To chyba jest cytat z Einsteina i on chyba jest w którychś naszych medytacjach, że trzeba być szaleńcem, żeby robić naokoło to samo i spodziewać się innych rezultatów. No to ja robiłam naokoło latami to samo. Jak już byłam trochę starsza, zaczęłam zauważać, że to moje jedzenie różni się od jedzenia innych ludzi. No i zaczęłam wtedy samobiczowanie, że ludzie wytrzymują. No ja myślałam, że każdy ma tak samo jak ja. Ja nie wiedziałam, że jestem chora na kompulsywne jedzenie. Myślałam, że każdy tak samo po prostu zaciska zęby i już nie je więcej, tylko ma silniejszą wolę ode mnie, a ja jestem do niczego. No a jak jestem do niczego, no to trzeba się było pocieszyć. Tak się pocieszyć. I to pocieszanie to była albo głodówka, kiedy to miałam kontrolę i czułam się wspaniale, albo to było żarcie i toczenie się w dół. W Boga przestałam wierzyć w liceum. Kościół katolicki i księża bardzo skutecznie mnie odstraszyli, a ja nie umiałam wtedy podzielić, że to nie jest to samo Kościół, Bóg, księża, religia, a wiara czy duchowość. To dla mnie było to to samo, więc odrzuciłam wszystko. Bo też próbowało mnie w jakiś sposób chyba ograniczać, co mi nie pasowało i nie w tą stronę szło. A kiedy dostałam się już na studia, to na studiach byłam raczej bliżej tej swojej części głodówkowej. No to właściwie wyglądało to tak, żeby nie jeść nic i hurtowo pić piwo. Na szczęście udało mi się nie uzależnić od alkoholu. Nie mam z tym na dzisiaj problemu. Ale no, to powodowało też tycie, bo po prostu to była kwestia cukru zawartego w tym napoju, a nie samego alkoholu. Również kompulsywnie się zakochiwałam, co powodowało potem nieszczęście, jedzenie, odchudzanie, znowu zakochiwanie się, jedzenie. Właściwie to tak cały czas trwało. Waga moja była zazwyczaj na dość przyzwoitym poziomie. Ja miałam ogromną obsesję wagi. Zresztą obsesja wagi mi jest najczęściej nawracającą rzeczą, jaką mam w tej chorobie.
Bo no, to ważenie się to było rano, wieczorem, po herbacie, przed łazienką, po łazience. To po prostu w tej chwili nie ważę się w ogóle. Jeżeli chodzi o to, żeby kontrolować jakoś swoje zdrowienie od strony fizycznej, to mam taki pasek od spodni, który jeżeli jest na tam dwóch dziurkach, to jest dobrze. Jak już jest za bardzo, to znaczy, że coś jest nie tak z jedzeniem. Trzeba się jemu przyjrzeć po prostu. Na wagę nie wchodzę, bo po prostu dostaję od razu na głowę. Albo szał radości, albo łzy. Zupełnie ważenie się nie służy. Zdrowieć tak naprawdę zaczęłam po przyjściu, nie tak od razu. Na początek miałam oczywiście miodowy miesiąc, tak jak dużo ludzi, jakieś 2 miesiące takiej abstynencji, nie wiadomo skąd się wzięła, takiego prezentu od siły wyższej. Tak chyba na zachętę, a potem było jeszcze gorzej. Potem tam były różne też problemy rodzinne, inne, które wtedy jeszcze nie zażerałam tych problemów, ale potem nie pozwoliłam sobie na żałobę po śmierci bliskiej osoby, tylko na pocieszanie wszystkich dookoła. I kiedy już wszyscy zaczynali z tej żałoby wychodzić, to ja po prostu tak się zażarłam, że no szkoda mówić. I to było tak okolica świąt właśnie, to moje obżarstwo. Ta sama osoba, która mnie przyprowadziła do AJ, była ze mną w kontakcie i dosłownie po raz kolejny uratowała mi życie, przyciągając mnie za łeb na meeting. Dosłownie, bo to było na siłę. Przyjechanie do mnie do domu i zabranie mnie na meeting. No, wtedy znalazłam sobie pierwszego sponsora, co oczywiście nie szło, bo to jeszcze nie było ten moment, ja nie byłam gotowa. Sponsor czegoś ode mnie chciał, ja nie wiedziałam po co. Zamiast po prostu robić i się nie zastanawiać za wiele, nie komplikować sobie życia, ja kombinowałam, co zrobić. Jak to ominąć, a czy ja na pewno muszę, ale po co ja mam dzwonić, jak coś zmieniłam w planie jedzenia? Przecież warzywo to warzywo, nieważne jakie. No, nieuczciwość po prostu po całości. Po całości. Z tą sponsorką to dalej nie poszło, ponieważ ona troszeczkę tej abstynencji zaczynałam mieć. Ona narzuciła mi trochę inną abstynencję, bo to tam było tego nie jem, tego i tego, już nie będę wymieniać. Jedna rzecz z tego nie była moim zapalnikiem, więc ja byłam oczywiście oburzona, czemu ja mam tego nie jeść, z jakiego to powodu, przecież nie oddam niczego do jedzenia, no bo jak żeby.
No i potem na złość sponsorce obżarłam się zapalnikiem moim, którego nie było na liście. Mówię, że według ciebie to ja mam abstynencję. Taka byłam mądra po prostu. Dopiero potem z tą sponsorką się rozstałam. Potem nastąpił taki moment, który był dla mnie przełomem. To był zlot w Tenczynie, to był chyba 14 rok. Nie wiem, czy ja dobrze pamiętam. I ten zlot był w temacie abstynencji. To był mój przełom. Ja z tego zlotu wyjechałam z abstynencją, którą mam do dzisiaj. Tak, 10 lat. Miewałam wpadki, poślizgi, dlatego że moja definicja abstynencji jest łagodna dla mnie. Ja się wystarczająco długo głodziłam, kopałam, byłam dla siebie złym policjantem, żeby przejmować się jakimiś takimi małymi rzeczami. Jeżeli nie zjadłam zapalników i nie objadłam się kompulsywnie, to wszystko jest w porządku. Staram się trzymać planu jedzenia, który piszę od 10 lat. Co rano. No teraz już go czasami mam tylko w głowie. Mam kilka zasad tego swojego planu. Ważę węglowodany, reszty rzeczy nie. Zasadą mojego planu jedzenia jest to, że nigdy nie wpisuję na niego nic, czego nie mam w lodówce aktualnie. Nie, że kupię, bo różnie może być i potem jest furtka do oszukiwania. Jak nie ma danego warzywa, to wpisuję to, które jest. Po prostu nie kombinuję, bo kombinowanie mi nie służy. No, to tak by było mniej więcej. Program przerobiłam kilkukrotnie z różnymi sponsorami. Obecnie robię program w innej wspólnocie, w AJ nie mam sponsora. Jestem też służebnym. No. To teraz tak bardziej wejdźmy w temat tego 12 kroku. Jak już tak mniej więcej opowiedziałam swoją historię. To jest temat taki we wszystkich naszych poczynaniach, stosowanie kroków. Ja sobie wydrukowałam z naszej strony internetowej taką ściągawkę pod tytułem 12 kroków w odniesieniu do konkretnego problemu. Ja to bardzo często stosuję. To i tu po prostu jest dana rzecz, dany problem, pomijając już jedzenie. Na przykład moim dzisiejszym problemem było to, czy ja tu zdążę, bo autobus stoi w korku. Mamy problem. Korek. Wobec tego korka mamy krok pierwszy. Jestem bezsilna, więc pozostaje mi go jedynie zaakceptować i przyjąć do wiadomości. Ja w takich sytuacjach zwykle sobie modlitwę o pogodę ducha w głowie klepię, bo mnie uspokaja. Potem patrząc na to, ponieważ mam tu zdążyć, w ogóle przyjechałam pół godziny wcześniej, nie wiem po co była ta panika.
Więc wierzę, że siła większa ode mnie może spowodować to, że ten korek się rozładuje. Chociażby siłą większą, nie nazywam tego siłą wyższą. Ja dzielę tak na dwie części siłę, taka dygresja, że siła większa to jest siła ludzka, a siła wyższa to jest siła pozaludzka. Ja w rozumieniu chrześcijańskim w Boga nie wierzę takiego, więc troszeczkę inaczej to działa. Dla mnie to jest natura, wszechświat, los, ta siła. Ale ta siła jest dobra i mnie lubi. Ale tą siłą większą w tym przypadku może być na przykład policjant kierujący ruchem. On może, ja nie, tak? No i tak zresztą było. No więc powierzam, prawda, temu panu to, czy ja zdążę, czy nie. Światu, losowi. Tutaj akurat czwarty krok, no obrachunku moralnego tutaj nie muszę robić, chociaż nie, bo tu jest napisane opisać lęk, złość, urazę. No lęk, nie zdążę, nakręcanie się. Więc no, uraza do świata, jak to może być tak, że jak ja gdzieś jadę i mam coś ważnego, to tutaj, prawda, jakiś korek. Jak on śmie w ogóle mi na drodze stawać? Ja nie rozumiem w ogóle. Więc o, teraz się tym dzielę, czyli mamy krok piąty. Niezachowywanie takich rzeczy dla siebie, dzielenie się wszystkim z innymi i oddawanie tego sile wyższej. Krok szósty to jest gotowość do oddania wad. Jaka wada tutaj u mnie działa? Kontrola. Najlepiej by było, żeby wszystko działało tak, jak ja chcę. To jest po prostu w taki sposób, że ja sobie wyobrażam, że autobus będzie jechał w takich godzinach i najlepiej to, no, wszyscy się schowajcie, bo ja jadę. Kontrola. No i egoizmu odrobinę. Krok siódmy, pokora, tak? Czy proszę go w pokorze, by usunął moje braki? No gdzie tu pokora? Pokora to jest akceptacja danej sytuacji, w której się znajduję, dla mnie przynajmniej. Jest, no czy pokora jest w ogóle taką równością wszystkich? No więc jeżeli wszyscy jadą tym autobusem, ja też, i stoję w korku, no i tyle. I nie mam tutaj co wierzgać sobie, ale oczywiście w mózgu już tworzą się różne takie dziwne wiry, które powodują bałagan. Krok ósmy. Krok, tak, siódmy pokora, krok ósmy. No krzywdy nikomu tutaj nie było, więc nie muszę raczej nikomu zadośćuczyniać, bo to tylko ja się złościłam. No może sobie, bo po co mi te nerwy? Po prostu tutaj krok ósmy, dziewiąty, wybaczę sobie te nerwy. W końcu siła wyższa jeszcze wszystkich moich wad nie usunęła. Kilka już usunęła, kilka zmieniła, no ale nie wszystkie. Zresztą program to jest proces, więc ja nie muszę być doskonała. Czyli znowu mamy powrót do kroku siódmego, pokora.
Krok 10. Kontynuowanie obrachunku. Jakie konkretnie działania mogę podjąć dziś? No, troszeczkę pomedytuję sobie nad tą swoją złością. Skąd bierze się to, że dana przeciwność losu powoduje u mnie takie napady złości? A potem w kroku 11, bo właściwie w tej medytacji nastąpi sobie też krok 11 i być może przyjdzie do mnie jakaś odpowiedź. A często mi coś przychodzi do głowy w czasie medytacji właśnie. Jak sobie tak siedzę, oddycham, gra jakaś muzyczka i nagle jest eureka. O co to chodzi? A druga eureka przychodzi mi rano. Jak pójdę spać, rano się budzę, eureka. Wiem, jak to rozwiązać. Dziękuję. <laughs> No i krok 12, czyli przepracowanie tego problemu daje mi nowy wgląd, a może doznałam duchowego odkrycia. Doznaję za każdym razem tego duchowego odkrycia. Dla mnie największym duchowym odkryciem jest modlitwa o pogodę ducha, czego nie mogę zmienić, żeby się tym nie denerwować. Widzę u siebie bardzo duży postęp w tym, ale nie jest to do końca. W momencie, szczególnie kiedy gdzieś się czy śpieszę, czy na czymś mi zależy, coś jest dla mnie szczególnie ważne i spotykam przeszkody, no to to znowu wraca. Z tym, że no jest mi dużo już łatwiej sobie z tym poradzić niż kiedyś, bo kiedyś to wybuchałam wręcz tą złością. Obrzucałam innych tą złością, do czego nie mam żadnego prawa, bo nie mam żadnego prawa innym ludziom wywalać swoich na głowę. Tak samo jak nie muszę też od innych osób tego przyjmować. Chyba że chcę po prostu. Ale jeśli nie chcę, to nie muszę słuchać czyichś wynurzeń. Dobra, teraz ściągawka. <clears throat> Co tu miałam zapisane? Jedną rzecz. A, miałam jeszcze mówić o świętach. Ja byłam proszona tutaj przez osobę zapraszającą, żebym powiedziała też na temat świąt. No więc to znowu mamy tą kartkę. Problemem są święta, tak? Problemem są te pełne stoły. No ja to rozwiązane mam już od lat w taki sposób, że po pierwsze przygotowane jedzenie jem, ale tylko to, co mogę. Wszystkim po prostu postawiłam jasną granicę, że tego, co zawiera cukier i gluten, ja nie jem. Że nie mam nic do jakichś tam warzywnych rzeczy z kapusty, pod warunkiem, że nie są owinięte glutenem. Znaczy cukier zdarza mi się jadać, bo nie zwracam uwagi na takie rzeczy jak, nie wiem, sosy, czy majonez, czy jakieś, nie wiem, przetwory. Nie jadam słodyczy, o, tak to powiem.
Więc biorę po prostu, wiem jaką mniej więcej ilość mogę zjeść. Jaka jest ta moja dawka. Staram się po prostu nie przekraczać. Tak samo jak robię na szwedzkim stole. Jest pewien talerz i ja wiem, ile na nim może być i nie piętrowo. I raz. I tak samo jest z tymi wszystkimi daniami. Ja wiem, tu leżał na przykład śledź, to jak położę tutaj trochę kapusty, to na tej zasadzie, że jeszcze nie przekroczyłam ilości talerza. Jeśli już ten talerz się zapełnił, dziękuję, koniec. Po prostu w ten sposób robię z jedzeniem. Jeśli chodzi o krok tutaj drugi i trzeci, to był krok pierwszy, czyli bezsilność. Ja stosuję ucieczkę. Jeśli święta są rodzinne, często są tam jakieś dzieci. Dzieci to jest, ja nie przepadam za dziećmi, ale w święta nagle je lubię. I odchodzę po prostu od stołu, bo naprawdę wolę bawić się z dzieciakami, klockami, niż siedzieć przy tym stole i patrzeć na to wszystko, co tam stoi. Bardzo mi to pomaga odejście po prostu od stołu i zajęcie się czymkolwiek. Nawet, nie wiem, iść, nie wiem, ładować zmywarkę, wszystko jedno, cokolwiek. Byle przy tym stole tak nie trwać cały czas. Następne, co mi daje, to nieuczestniczenie zbytnio w toksycznych rozmowach. U mnie niestety one występują. Dopytywanie się o różne rzeczy, politykowanie. No jest to okropne po prostu. Ale ponieważ zwykle też chodzi w tle telewizor, no to udaję, że nie słyszę. Tylko patrzę na ten telewizor albo bawię się z dziećmi, a jeżeli ktoś przyjdzie z psem, to jeszcze lepiej mogę go wyprowadzić. No mówię, każda metoda ucieczki od stołu dla mnie jest dobra. I dla mnie groźna tak naprawdę taka coś, z czym muszę kombinować, jest głównie Wigilia, bo potem idzie to już łatwo. Idzie to już łatwo, jest to już takie... <clears throat> No a tam już obiad to już i tak jakoś przechodzi. Jeżeli no, przetrwam tą Wigilię, to mówię, że robię, to bawię się z dzieciakami. No głównie to jest... I nie siedzę za długo. Jak jadę do rodziców, to też wychodzę jak najszybciej. Później ich odwiedzam już po świętach, żeby sobie posiedzieć, kiedy już nie ma tego uginającego się stołu. Inne kroki tutaj. Staram się być w kontakcie z kimś z AJ. Chociażby jeżeli ktoś nie może rozmawiać, to WhatsApp czy cokolwiek innego na piśmie, tak żeby nie być z tym sama. Wiem też, że w niektórych latach były organizowane takie telefony, które były podane i były dostępne w czasie świąt do ratowania się. Nie wiem, czy to było w zeszłym roku na przykład, ale kiedyś było. Pamiętam coś takiego. Ja zawsze mam ustawione osoby takie, że wiem, że mogę zadzwonić lub napisać.
No jeżeli ktoś jest wierzący, no to też ucieczka w kierunku kościoła też jest dobra. Czy ucieczka w kierunku spaceru, no czegokolwiek. Opuszczam to miejsce. To jest tak samo jak na otwartych meetingach AA słyszałam, żeby po prostu unikać miejsc, gdzie jest alkohol. No to ja unikam miejsc, gdzie jest jedzenie. Chociażby nawet o te parę metrów od stołu. To u mnie się sprawdza. Po prostu reszta rzeczy nie są moimi zapalnikami, jedynie muszę pilnować ilości. No i to chyba by było, patrząc po czasie, już wszystko. Dziękuję.